Cześć, ludzie kochane. Słuchajcie, dzisiaj nasi skoczkowie skaczą, ale gdzie oni skaczą? Kurczę, ja nic nie wiem. Nie wiem, jaki to jest trening, gdzie, w każdym razie skaczą. Piłkarze grają towarzyski mecz z Rumunią. I co robimy? Kibicujemy naszym. A co innego mamy do roboty? Wygrają, to bardzo dobrze, tylko się cieszyć. Przegrają, to też kibicujemy. Na Euro też kibicowaliśmy. Dobra, to tak króciutko o kibicowaniu. Trzymcie się. Na razie, cześć.